Witajcie. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak w prosty i taki, można powiedzieć, dosyć prymitywny sposób powiększyć działanie możliwości naszego programu Tinkercad. Przede wszystkim chodzi tu też o czcionki. Czcionki bywają największym problemem ze względu na to, że gdy dodamy tutaj czcionkę skonwertowaną w specjalny sposób, często nie działa ona tak, jak powinna. Dlatego też połączymy sobie tutaj Tinkercada z takim najprostszym edytorem, jakim jest powiedzmy Paint, taki, który mamy po prostu każdy w komputerze z oprogramowaniem Windows. Ok, już pomijam sobie tutaj celowo logowanie i wszystkie inne działania tego programu, ze względu na to, że już na pewno to znamy. Pamiętajmy jedynie o tym, aby zmienić nazwę. Ok, zatem przechodzimy sobie do naszego Painta i zaczniemy sobie może od właśnie wspomnianego wcześniej tekstu. Ja akurat sobie też dodałem, bo tutaj nie musimy się, no jak też widzimy, załóżmy, że nie mamy tu tylko trzech czcionek, jak w przypadku Tinkercada, tylko zdecydowanie, zdecydowanie więcej jest tych czcionek. I też jeśli załóżmy nie znajdziemy takiej czcionki, która by nas interesowała, możemy sobie też dodać z Google Fonts dowolną, zainstalować na komputerze, ona automatycznie pojawi nam się w naszym Paincie. Nie musi też być to narzędzie Paint, aczkolwiek no ja korzystam z Painta ze względu na to, że jest on już zainstalowany i nie muszę nic pobierać. Ok, szukamy naszą MNOPR Rusą. Ok, mamy naszą akurat firmową czcionkę i po prostu piszemy sobie dowolny tekst, jaki chcemy użyć w Tinkercadzie. Ok. Klikamy plik, gdy to oczywiście już jest nasz napis ciężko zrobiony. Klikamy sobie zapisz, zapisz jako i format koniecznie musi być PNG. Wpisujemy sobie tak testowo jako napis. I też dla przykładu możemy sobie tutaj dowolnie dodać coś innego, na przykład stworzyć dowolny rysunek. No nie wiem, ja tutaj zrobię coś takiego. Nie jestem akurat jakoś specjalnie uzdolniony w rysowaniu, aczkolwiek tylko pokazać możliwości tego programu, tego, przepraszam, konwertowania. Tak, abyście po prostu mieli wiedzę, jak to działa i jak ruszyć dalej z tym wszystkim.
Ok, i również zapisz jako PNG. Ludzik. To są oczywiście wszystko dla przykładu. Tu możemy skorzystać z fantastycznych funkcji <laughs> Painta, z jakichś figur, nie figur, serduszka. No, pamiętajmy oczywiście, że to jest, wydrukuje nam się jako kontur. Zwiększamy sobie grubość tego kontura. Możemy sobie też powiedzmy jako bryłę to zrobić, tylko musimy pamiętać, żeby dać wypełnienie. No, załóżmy tych figur, tym figurom i nie są to od razu, a z automatu nie będą to kontury, tylko po prostu już takie bryły, można powiedzieć. Ok, i teraz przechodzimy do konwersji naszych plików. Ja akurat wybrałem jakiś Convertio CO. Po prostu wpisałem w Google frazę konwerter plików PNG do SVG. No, pojawiło mi się coś takiego. I klikamy wybierz plik, pokaż pliki, zobaczymy, może uda się dwa naraz. Tak, udało się dwa naraz od razu wcisnąć. I widzimy, że PNG rozszerzenie do SVG. I klikamy konwertuj. Ok, jak widzimy, ludzik już jest gotowy. Możemy sobie kliknąć pobierz. I jak widzimy, już wylądowało nam w folderze pobrane. I już z rozszerzeniem SVG. Napis jeszcze się tworzy. O, i mamy też napis, też go sobie od razu pobierzemy. I przechodzimy do naszego pola przestrzeni roboczej w Tinkercadzie. <clears throat> Klikamy importuj, wybierz plik, pokaż wszystkie pliki pobrane i mamy ludzik i napis. Klikamy najpierw ludzik. OK, importuj. I tym oto no, niesamowicie banalnym sposobem nasz ludzik znalazł się w Tinkercadzie. Też musimy pamiętać o tym, że to może być dowolnie, to może być nawet jakiś z internetu skopiowane logo, po czym wklejone do Painta, zapisane jako PNG. Może być to naprawdę, naprawdę dowolna rzecz. I jeszcze pokażemy sobie ten napis, jak wygląda.
Ok, i mamy naszą nietypową czcionkę, niespotykaną w Tinkercadzie. I tym oto banalnie łatwym sposobem widzimy, że możemy sobie zrobić te nasze popularne bryloczki <laughs> już po prostu w innej czcionce. Nie musimy się ograniczać do jednej, tylko i wyłącznie jednej czcionki. Ok, podniesiemy sobie to na wysokość. To obniżamy. Walec przeźroczysty. I tymże jakże banalnym sposobem zrobiłem przykładowo bryloczek do kluczy firmowe <laughs> z nietypową czcionką, której po prostu nie ma, nie jest dostępna w Tinkercadzie. No i cóż, no to już reszta to już wiadomo, eksportujemy, tniemy slicerem i drukujemy. To by było na tyle. Myślę, że w tym oto sposobem objaśnię mniej więcej, jak wygląda poszerzenie działania naszego prostego w obsłudze Tinkercada. Dzięki.